No witam, dobry wieczór Państwu. Witam Państwa. A ja się szwendam po Wrocławiu nocnym. Nocny Wrocław, wieczorny Wrocław. Tajemniczy Wrocław. Piękny Wrocław, proszę Państwa. Tak, po Wrocławiu. Tak, bardzo piękny. Słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj jest poniedziałek. No i słuchajcie, ciepło. Plus, co najmniej plus pięć stopni mamy teraz. A ja sobie jeżdżę. Jest tu kto? O, wszyscy uciekli. Gdzież te czasy, kiedy pięćset osób było na lajcie? Już nie wrócą chyba.
To już chyba te czasy nie wrócą, proszę Państwa. Jak było tyle osób. Wszyscy stali widzowie z zeszłego roku, prawie wszyscy, e, już się nie pojawiają. Nie mówię, że prawie wszyscy, bo bym musiał, e, musiałbym skłamać. No, no ale no hej. No witam. Może w wakacje <laughs> będzie większa frekwencja. No największa e, frekwencja była chyba w maju. To pięćset osób bywało. A później mniej troszeczkę, ale, ale też sporo. Też sporo, także fajna była grupa widzów w zeszłym roku. No ale ja też nie robię tych live'ów już od dawna regularnie, nie? Także gdzieś tam z jesienią, we wrześniu chyba. Wrzesień, październik przestałem robić tak regularnie, no to nie ma się co dziwić, że oglądalność spadła. To tak jak w telewizji, nie? No hej, hej, no witam. Także proszę Państwa, Wrocław, Wrocław jest to stare miasto z wielowiekową tradycją, a my jesteśmy teraz na Oporowie. Jesteśmy w dzielnicy Fabryczna, które to część miasta również ma swoją bogatą historię, ponieważ w dwa tysiące pierwszym roku osiedle to obchodziło osiemset lat. Swoje osiemset lat. tysiąc dwieście pierwszy, dwa tysiące pierwszy. Proszę Państwa, także to też jest już historii kawałek. No. Wrocław, słuchajcie, to ja znam od różnych stron. Powiem wam, że powiem wam, że mam takie ambiwalentne odczucie co do, co do Wrocławia, ponieważ mieszkam tu dosyć długo. Wiem, jak się to zmienia wszystko, ale wiecie, to wszystko się zmienia, nie tylko Wrocław się zmienia. No, ale mimo wszystko położenie jest fajne. Jeżeli można powiedzieć, że klimat w miarę fajny, chociaż Wrocław leży, słuchajcie, nad Odrą i tutaj jest ciężkie powietrze. To się tak mówi, o, Wrocław to ciężkie powietrze. I rzeczywiście, dość wilgotne. Tutaj są różne cieki, różne rzeczki. To jest równina, słuchajcie, są obniżenia też terenu. Tak zwana pradolina Odry, nie? To jest obniżenie terenu w tej równinie wrocławskiej, którą to pradoliną płynie właśnie Odra. No i tutaj są miejsca takie, słuchajcie, duszne, wilgotne, takie malaryczne, jak to się mówi, błotne. No, nie jest to takie do końca zdrowe.
Także Wrocław też nie jest akurat jakimś super miejscem, jeżeli chodzi o jakość powietrza, nie? No. No hej. Wrocław jest natomiast, słuchajcie, yy, bardzo krajobrazowo fajny. Mimo że jest taki właśnie płaski. A, nic tu nie ma. Nic tu nie ma. Tureckie legendy i mity. Nic tu nie ma dzisiaj. No, także. No, dezodorant mi się skończył dzisiaj, wiecie? To znaczy jeszcze może z dwa psiknięcia będą, ale, ale skończył mi się dezodorant. Old Spice. Mam dezodorant Old Spice, taki w czerwonej buteleczce. Nie wiem, jaki to jest model, <laughs> jaki to zapach, jak się nazywa, ale marki Old Spice, a i mi się skończył dzisiaj dezodorant właśnie. A miałem różne, testowałem różne dezodoranty Old Spice'a, nie? I w sztyfcie, i w psikaczu, w sprayu. To najlepiej mi w sprayu podpa- podpasował. Najlepiej. Ale się skończył. Dzisiaj się skończył. Wczoraj się dzisiaj, dzisiaj właściwie dzisiaj się skończył. No ale, no ale wiecie. Mam nowe dwa dezodoranty, także dajemy radę. <laughs> Tak pół żartem, nie? Mówię, ale powiem szczerze, że kurde, ale no muszę już wracać w sumie, wiecie? O, widzę, że się zbieracie państwo. Może jakieś łapeczki. <clears throat> Jakieś, jakieś by się zdały, nie? Łapki w górę, bo widzę, że łapek w górę nie ma.
Proszę Państwa, i moje jeszcze jedno dzisiaj takie szybkie, dzisiaj szybkie spostrzeżenie. Najpierw był, najpierw troszkę o Wrocławiu, bo musi być, w tytule jest Wrocław, więc ja o Wrocławiu. Druga sprawa to to, że się ten dezodorant mi skończył. To jest druga sprawa, dzisiejsze wydarzenie dnia. A trzecia, trzecia kwestia, słuchajcie, teraz będzie filozoficzno-historyczna. Mianowicie stwierdziłem dzisiaj, znaczy nie dzisiaj, to już dawno, ale dzisiaj się chwilę o, ty, o tym, nad tym zastanawiałem. Mianowicie, słuchajcie, kiedyś ludzie bardziej żyli, byli bardziej utwierdzeni w swoich życiowych rolach. Ustanowieni, umocowani, zwróćcie uwagę, i w, do, i w fajnych, i w fajnych sytuacjach, i mniej fajnych. Wiecie, jak się urodziłeś chłopem, to byłeś chłopem, jak byłeś arystokratą, to arystokratą, tak? Jak byłeś przedsiębiorcą jakimś, na przykład w dziewiętnastym wieku, w epoce rewolucji przemysłowej, urodziłeś się jakimś tam synem fabrykanta, to prawdopodobnie dziedziczyłeś po nim ten biznes i też był fabrykantem, duża szansa była. No i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście były wyjątki, tak jak wszędzie, nie? Bo zresztą wszystko się zmienia. Wiadomo, że na przykład różne wojny, różne geopolityczne zawirowania zmieniały mocno życiorysy ludzi i różnie to bywało. Albo w jedną, albo w drugą stronę. Albo awans, albo, albo właśnie taka degradacja społeczna. Także wiecie, a dzisiaj to jest trochę tak, że z jednej, z jednej strony, wiecie, wszystko jest zagmatwane, bo tak, mówią wam, że trzeba się zmieniać. Mówią wam właśnie, kto nam to mówi? To jest pytanie. Mówią, ale kto? Korporacje jakieś, czy co? Nie wiadomo kto. No, wiadomo, że jest tak, że zawsze ktoś kieruje troszeczkę pewnymi prądami myślowymi, ale one sobie potem też dzieją się same troszeczkę, tak? To znaczy ludzie to modyfikują. No i mówię tak, trzeba się zmieniać, no to media też to trochę formułują. Trzeba się zmieniać, prawda, dostosowywać. W dzisiejszym, w dzisiejszych czasach często pracujemy na różnych stanowiskach, w, w różnych branżach, zmieniamy swoje zawody przez całe życie. Możemy się rozwijać, możemy osiągać różne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. To nam wciskają, tak mówią, mówią. Zresztą dużo w tym prawdy, dużo w tym racji jest. Wydaje się to fajne niby, ale znowu, ale znowu jedne, z jednej strony mówią o zmianie, a z drugiej strony mówią o tym, że my musimy jakby trzymać się pewnych porząd- pewnego porządku, nie? To jest takie w tym znaczeniu, że Powinniśmy, powinniśmy trzymać się jakiegoś, no można tak powiedzieć, planu, tak? Planu na życie. No i pytanie, czy to jest, czy to jest rozwój taki prawdziwy rozwój, który my chcemy, czy nas, nam to narzucają? Czy to też nie jest jakieś, jakieś okowy znowu, że ty musisz się rozwijać? To znaczy, że jest jakiś nakaz tutaj, prawda? Że to nie jest taka wolność. Bo znowu jakby ktoś chciał pieprznąć swoje dobra różne i zostać biedakiem, no to dziwnie się będą, ale to też nasi, nasze otoczenie nas y, będzie dziwnie patrzeć i nasze otoczenie nas też w pewne, na pewne tory spycha trochę. No, jedni się temu dają, inni się temu nie dają. No takie filozoficzne, nie? Że z jednej strony wolność i zmiana i postęp, ale z drugiej strony jest też jakieś, jakieś nakazy. No ale w każdym, w każdym, no właśnie to, to tak naprawdę cały czas jest tak samo, bo <clears throat> wprawdzie zmieniamy swoje zawody, jakoś tam się rozwijamy mniej lub bardziej, ale generalnie jakaś presja jest, tak jak i na tych chłopów. <laughs> Urodziłeś się chłopem, to jesteś chłopem, a dzisiaj? A dzisiaj czasami tak samo. No niby, ale, ale i tak teraz są, słuchajcie, yy, teraz są takie możliwości też, nie? Rozwoju. Dla niektórych one są bardzo korzystne, te możliwości rozwoju. I ludzie z tego korzystają, bo to też trzeba umieć korzystać, nie? W dawnych wiekach tak samo ludzie byli sprytni i jakiś tam odsetek społeczeństwa był sprytny i sobie radzili. Tak jak jest i dzisiaj. No dobra, ja i tak. Co wy na to, co wy na to? Czekam na wasze komentarze. Jeżeli ktoś tam jest, w ogóle nikt się nie odzywa. Ciężko mi powiedzieć, czy ktoś tam jest, czy nikogo nie ma. Widzę, że mało osób. No, bo ja nie widzę znowu czata, co, co, co się zdarza niekiedy. Dobra, słuchajcie. Ja jadę do domu, bo widzę, że nie ma żadnego odzewu. Te, te live'y to zeszły na psy niestety trochę. Wiecie co, bo taki live bez ludzi to to nie jest live, nie? To ja mogę równie dobrze do szafy gadać albo do <clears throat> albo do okna. No, zobaczymy, może się rozkręci. Może było nudno po prostu, tak? Bo to Bo to dlatego też nie ma, nie ma akcji, nie ma interakcji. Jeżeli jest nudno. Także dzięki na dzisiaj. Za dzisiaj. Live'y będą. Będę robił podobne live'y chyba niż jak w zeszłym roku. Teraz to mi się nie chce, bo jest po prostu ciemno, <laughs> a za dnia nie mam czasu. Także wieczorami, ale zrobi się, zrobi się wiosna taka porządna, później lato, będzie długi dzień, to troszkę inaczej to będzie wyglądać. Moi Państwo, dziękuję i do usłyszenia.